I dzisiaj gramy w Brawl Stars. Mam challenge, że będę grał tylko tikiem. No. Także już gramy. No, jeszcze zaproszę mojego kolegę. Taki jeden kolega mój. No nie przyjmie. No, o, przyjął, dobra. Gotowy jesteś? No niestety, no nie mogę się z nim skontaktować. No ale na szczęście zaplanowaliśmy sobie, że razem zagramy. No, ja mam challenge, że muszę grać tikiem. No, on nie ma challenge'u, tylko po prostu gra sobie. No więc chodźmy. Drużyn 5. No trudno będzie grać tikiem, ale chyba coś tam idzie. Dobrze. Zbierz to i... No, nie podchodź za bardzo do mnie. Frankuś. Czemu jego Frankuś nazywam ja? To chodźmy. Kurde. Nie, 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 nie. Piety, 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 pie, pomóż, pomóż, pomóż. No i... No, jak widzicie, mi się trudno gra. Trudno mi się gra tikiem, ale nie hejtujcie, że o, ty nie umiesz grać tikiem, słaby jesteś, wiesz. Nie hejtujcie, proszę. Tego Barleya nawet nie umiem zabić. Tak. O. Dobra, zabiłem go, ale sam zginąłem. Oje, 3 minus. No, ale bym chciał zmienić postać. Poczekajcie, tylko se ulepszę. No nie mogę niestety, no to trudno, to dawaj. Gotowy jesteś? Oje. A, Bi bierze. To okej, no. Gramy kolejną rundę. Oje. Chodźmy. Ło. Zginie zaraz. Dobra, zginął. No i ci se biorą po prostu.
No, zaraz cię. O, nie cierpię wieżyczek. Zaraz przez nie zginę. No nie, nie podjeżdżaj, typie. Mam głowę. Ha, ale go zabiłem, dobra. No mi się gra trudno tikiem. Widzicie, niedługo mega boksik. No, nie no. No ciągle myślę, żeby zmienić tą postać. Gotowy. Nie wiem, no gotowy. No, zmieniasz postać czy co? Bo teraz chyba zmienili to, że teraz nie pokazuje, że wybierasz postać, ktoś wybiera postać, tylko nie wiem, ja wychodzę. O nie, teraz to będę solo grał. Teraz to będzie trudno. Dobra, chyba będzie kill pierwszy. A ten dżin mi zabierze. Zaraz killa. Nie, nie zabierze jednak. Cykora ma na mnie. Chociaż jestem na daleko. Chyba tu jest. Czy mi się wydawało? Wydawało mi się. Nie, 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 nie. Nie cierpię Mortisów. Nie cierpię Mortisów, jak gram jakąś słabą postacią. Albo na blisko, na daleko postacią, jak gram, nie lubię. Żeby mnie czasem nie przyciągnął ten dżin. No to, o nie. Ty, jaka chamska jest, chamska jest, chamska jest. Kurde. Kurde, nie pisz mi teraz. Sorry, ale tu mam ten. Okej. Offline jest. Uff. Dobra, no nie wiem co, ale ja nie gram z nim, no. Ale chyba wolę grać na parze, no bo jeszcze typ będzie lepszy ode mnie jakąś postacią gra. O, na przykład Tom. Co ty myślisz? Dobra. No nie, no serio. Tyle mi zostało.
Ui, nope, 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 nope. No i już mnie zabili, no. Ja w ogóle nie umiem chyba grać tikiem. Kiedyś tak mówię, ale dobrze, umiem grać tikiem. A teraz to ja nie umiem grać tikiem. Ja się w końcu muszę zdecydować z tym. No faja, faja, ja. Co ja w ogóle mówię, to ja nie wiem. Nie mam co mówić chyba. No i tak się skończyło moja gra. No. Po prostu tika lubicie. Tik, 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 tik. Giniesz ty. Tik, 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 tik. Coś tam, tam. Tik, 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 tik. Dalej nie pamiętam. Tik, tik, tik. Ale i tak ta muzyka trwa. Tik, tik, tik. Dobra. Bo jeszcze dwie gry i kończę. Albo trzy. No trzy gierki i kończę. O nie, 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 faja, faja, ja. No co ja mam z tym faja? Okej, zabiłem kogoś, ale się boję podejść, bo by mnie zabili. Albo po prostu mam cykora. Napiszcie w komentarzu hashtag tik, to przypnę wam serce. To jest dziwne, że jakaś kula się rodzi i to jest cokolwiek, jakaś postać. Jakby ktoś rodził w ogóle. To jest takie coś, jakby ktoś rodził kogoś. Co ja w ogóle mówię? Dobra, chodźmy na wyrzutnie rakiet. Nie, nie. Myślałam, że mnie okłamie i se ucieknie. Nie wiem, gdzie ja strzelałam, ale... O kurde, o kurde. Dobra, dawajcie. Tik, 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 tik. Giniesz ty. Na pewno giniesz ty. Chyba ja ginę, ale nie ty. Być. Głowa! Iu, ale go. Dobra. 2 minus. Ale bym zmienił tą postać już. No tak mnie kusi. No. Nie, Barleya. Nie, nie wybiorę jednak, no. To była pierwsza giera, druga. No nie. Lodży, lodży, lodży. Serio Barley, no. Barley mi się wziął skądś.
Nie idę na ciebie, ośmiobitowiec. A i w sumie go zabiję. Mówiłem. Ale bym tego zabił go. Ale bym go zabił, taka chęć. No, teraz no, fajnie, fajnie. I ten Barley jak raszuje ten z mojej drużyny. Co on robi w ogóle? S jakiś tam. S J. No, pójdzie se. Najlepiej se pójść. Co nie gruba Berta? Ona się w tych krzakach schowa, czy? Dobra, zabiję go. No ej, no co się dzieje w ogóle? Będzie pierwszy plusik? Mam nadzieję, że będzie plus. Jakiś. Okej. Nie. Okej. Czyli będzie plus jednak. Bełop. Bierz te cuby. No i przegramy. Patrzcie, ile on ma. A ile to on ma. No, teraz to ulta niepotrzebnie wziąć. Nie, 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 nie. Foja, foja, ojo. Dobra, ult. Ale mama łapę. Dobra, to ja tu lamiłem przez tą całą grę, a nie on, więc... Ale i tak jakieś plusy, no. Dobra. No i ostatnia gierka chyba. Albo jeszcze dwie giery. Dawaj. O, skrzynka nic nie wyleci, no wiedziałem. Jeszcze dwie giery. Trochę przyspieszyłem tempo z gierami. Znowu? Znowu Barley z tym skinem? Czy mi się... Znowu Barley z tym skinem. Dobra, chodźmy. Dobra. Ała! No lagi ma się. Co? Czy tu ktoś był? Ale lodży. No, nagle Tik drugi z przyszłości przyszedł. I surprise. Ała, lodży. Ale teraz ma mało HP.
Po co ja na nią idę? Dwa tiki. Ten się będzie kampił przez całą rundę. Ja tu będę strzelał. Nie. Idź głowo. Bo ma 10 cubów. Ale ile to... To jest mocne nawet. Ile to zadaje. No i go... Ej. Ej. W ogóle jaki... 10 par cubów. A on przegrał prawie. Z 10. Wielkie starcie. Znowu 7 plus. Dobra, ja już... Aha. To jeszcze nie przegrana. O, hoppy. Dobra, i tak to zginąłem. 7 plus. No, ale mi do... Ale bym tą postać zmienił. Ale mi brakuje do tej rangi. Dobra, no i ostatnia giera na dzisiaj. Okej. Chodźmy. Uj. Okej. No. Nagle se wyskoczył surprise. Chyba zrobię. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie z kimś innym w Brawl Stars. Gram tylko kim. Napiszcie w komentarzu, kim mam grać tylko. Napiszcie w komentarzu, kim mam grać. Nie, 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 nie. Okej. Uuu. Głowa. Ja staram się trochę przeżyć, żeby najdłużej wam to pokazywać. Jak gram najdłużej. Wam pokazać, żebyście trochę pooglądali sobie. Mam mało HP, strasznie mało. O, dzięki. Dobra, głowa. Chcesz głowy? Dobra, jakoś udało nam się uciec.
Faja, okej, wielkie starcie. Wygramy to. Wygranko, ale przegranko. No to jednak wykrakałem sobie. Okej, 14 ranga. No, napisz, jak mówiłem poprzednio, napiszcie w komentarzu, kim mam tylko grać. No, z wami był Gumball. Elo!